Siema widzowie, dzisiaj walka z bossem.
Now get out of this twisted hospital.
Nie wiem, czego mogę się spodziewać, co? No, tędy muszę iść. Nie, to tam. No ja nie wiem. Tutaj przej... A, tam muszę iść. Dobra, nieważne. Ciekawe, gdzie były te wszystkie sekrety. Później zobaczę na filmie u kogoś.
Malak's not around.
Nie ma Malaka.
Maybe he's demoralized.
No właśnie, Mix, nie ma Malaka. O, teleport. Boże, nie wiem. Coś czuję, że muszę...
Reapers, after him! Don't let him reach the portal!
A złapać go!
Lord Malak is on his way here now, mortal. However, this will be over long before he arrives.
A Malak już tu idzie.
I don't know what it is that drives you to endure so much, but I can see you are lost, and you always will be.
Spoko, Malak jak tu idzie, to jest dobrze.
Whatever you're grasping for so desperately will always be just out of your reach.
A, nie powiem co, bo YouTube zbanuje.
She won't be able to change that either. Regardless, Lord Malak has greater priorities to deal with than one defiant mortal soul that refuses to descend. We will win his favor by ridding him of your intolerable presence once and for all.
A Malak nie złapie.
Ah, there she is, right on schedule. I think you'll find that she is not quite as hospitable as we are.
To kogo idzie?
You've eluded us, but you'll never get past her.
That's it. Do that again. This is their idea of mercy. Take your medicine.
That's it. Do that again. You seem to really enjoy pain, don't you?
Nie mogę nic zrobić, teleport mi się zepsuł.
This is their idea of mercy.
Take this!
Tak da.
That's it. Do that again.
Dare hit a woman? After him! Eat this!
That's it. Do that again.
Baba, co ty?
I'll crush you!
You seem to really enjoy pain, don't you?
Spoko! Już widzę, że ta walka z bossem będzie uporczywa.
This is their idea. The idea is to avoid the transfer.
<laughs> Co? Ja nie miałem w ogóle teleportacji do użycia.
I thought we'd been over that.
Judę teleport bitewy.
This is their idea of mercy.
That's it. Do that again. You are dead.
Jak ja miałem to zrobić? Nie miałem teleportu.
This is their idea of mercy.
I'll crush you into dust!
That's it. Do that again. Ooh, didn't see that coming, did ya?
Jak ja miałem to zrobić? Nie miałem teleportu, no. Ta gra jest zbugowana.
This is their idea of mercy.
I'll crush you!
Czy to, to chyba ciebie coś babo boli?
You seem to really enjoy pain, don't you? This is their idea of mercy.
Eat this!
I'll crush you!
That's it. Do that again.
Hit a woman? Reap. Stop it! I'll crush you into dust! Take this!
That's it. Do that again.
You dare hit a woman? After him! Take this!
That's it. Do that again.
Reaper, stop it! I'll crush you!
Zobaczmy. Jest! Let's go! The bigger they are! Dostałem achievement. Dobra, let's go. Co kur... Nie wiem, co się stało. Ale włączamy speeda. Uciekamy ze szpitala. They are. Tak jest. O, muzyka. Siema. Dobra. Pokonałem bossa, let's go. Ona była łatwa. W porównaniu do poprzedniego też był łatwy. Chyba że po prostu jestem dobry w tą grę. Nie wiem. To wy mnie ocencie. Dobra, naura.
Co?
Over there!
Szybko!
Don't let him escape!
Naura! Co?
Ah!
Naura, wreszcie używasz swoich mocy.
Dare you! Ah! Pay for
Yes, you escaped. Receive manuals. B. No to dobrze. To jest dobrze. Serio jakieś to... Miałem setkę. Widzieliście chyba. Dobra. Zobaczmy tutaj, jaki poziom wbijemy. Mam nadzieję, że chociaż dwunasty. Nie no, dwunasty wbijemy, bo tam było sześćset kryształów do zebrania, ale nie doceniłem magnesu, widzowie. Magnes is O P. Uuu. Już nie dojdzie. A dojdzie. No jest dobrze. Sześć punktów dostałem. O, sześć punktów umiejętności dostałem. Dobra. Co ty nam powiesz, Malak?
You are becoming quite opportune, thanks to the tool.
A, dobra.
Next thing you know, he'll be...
Teraz wam nie będę tłumaczył, bo nie znam aż tak dobrze angielskiego. No, przypominam wam. Kurde, no chodzę do sz- klasy szóstej.
Three pieces left.
Trzy kawałki do końca.
You want a new start?
Chcę zacząć na nowo, lepsze życie, mogę ci to dać.
A better life.
Szybko i
I can give that to you.
I see.
jeszcze więcej.
All that and more.
Nie gadaj. To co myślałem, to chyba się sprawdzi. Sześć punktów dostałem? Co? Będzie magnes ulepszać. Mnie to nie obchodzi. Zresztą to było widać na banerze jakieś animatrony czy coś. Dobra widzowie, dzisiaj pokonaliśmy bossa i jutro będzie następny chapter, zobaczymy co to jest. Jakieś animatroniki może to są? Nie wiem. Ale wiemy jedno, nie doceniłem magnesu. I ci, co lubią magnes, przepraszam. Dobra, to nie.